Witam was, jestem Repus, to jest nowa seria z Hearts of Iron cztery. Mam nadzieję, że stęskniliście się za tą grą, za tą serią i za Kaiserkiem, gdyż gram dzisiaj na Kaiserreichu i przyznam, że mam przerwę od Hoja jakieś dwa miesiące ponad, chyba od tego, nie wiem, czy od tamtego obrażenia się Wielką Brytanią, czy była jakaś seria jeszcze, nie pamiętam dokładnie, wiem, że grałem na pewno, ale to jest bardzo, bardzo, była bardzo długa przerwa. Wracamy. Myślałem, jakim państwem zagrać na Kaiserku i chciałem zrobić państwo pod dodatek Mend the Guns, czyli coś, co może wymagać ropy, ale jednocześnie nie ma jej od tak od razu pod, no, na wyciągnięcie ręki i gdzie rzeczywiście to może być jakieś wyzwanie. Trudno znaleźć takie państwo z ropą i łatwe. Według mnie to są Osmani teraz, że Osmanami łatwo jest to ugrać i mają ropę, ale grałem nimi już. W takim razie, tak na serio pozostało mi trzy państwa z tego, co ja ogarnąłem, które mógłbym wybrać, żeby je ograć i pokazać. Wielka Brytania, grałem komunistycznymi Włochami, niezbyt się z czasem już podobało, małe wyświetlenia były, ale zobaczymy, jak to wyjdzie z Wielką Brytanią. Były też, była Wielka, znaczy nie było Stanów Zjednoczonych, ale właśnie, że nie było ich kompletnie i nie mam żadnego pojęcia, jak dokładnie da iść w co, żeby być kim, e, ponieważ tam później jest wojna domowa i tak dalej, dlatego bym musiał to ograć Stany Zjednoczone najpierw. No i trzecie państwo, a potem Stany chyba mają w cholerę tej ropy na dzień dobry, co nie? Eee, no, nie aż tak dużo. Nie, no, mają sporo. A jednak, właśnie to też to był skropu, ale byłaby wojna, więc to z tą ropą równe, różnie by było później. No i jeszcze myślałem nad Kitajcami oczywiście, jednakże a oni są demokratyczni, a ja sobie pomyślałem, że a coś komunistycznego wezmę, a coś jolo tak. I idziemy w Union of Britain. Eee, w C K dwa pominacie mi, że w Bry... źle wymawiam w Brytanii i tak dalej, ale to nie jest C K dwa, tam tak specjalnie mówię. E, obecnie mamy do wyboru... A, i ta seria będzie codziennie oczywiście, więc e, jednocześnie chyba nagram jeden odcinek i postaram się go jeszcze w środę wrzucić, zobaczymy, jak to wyjdzie, e, żebyście mogli właśnie skomentować i ocenić i tak dalej. E, dlatego ten odcinek może być troszkę krótszy, ale chcę go się wyrobić z nim jak najprędzej. Mamy tutaj e, Congress of the Trade Unions, który a będzie trwać sto czterdzieści dni i to jest jedyne, co możemy na razie wybrać. Później, później albo w trakcie tego, nie jestem do końca pewien, ale chyba później. Dobra, nieważne. Będą tam wyskakiwały pewnie eventy o to, kto ma przejąć władzę. Pobudujmy sobie tak troszkę. Eee... Nie, w Rofie na przykład dwie stocznie. A syntetyczną ropę może nie. Fuel silo by się przydało, tutaj ze dwie na przykład, dwa fuel silo. Mamy ogólnie mało miejsca na rozbudowę, ale to nie będzie raczej większym problemem, gdyż tak czy tak potrzebuj-, potrzebowaliśmy byś, potrzebowalibyśmy fabryk do tego. E, idziemy tak, po pierwsze idziemy w produkcję, po drugie idziemy sobie w doktrynę na pewno. E, w którą doktrynę by sobie skoczyć? Oczywiście nie wiem, jaka jest teraz O P, dlatego wezmę sobie e, Superior, Superior Firepower.
Um, tutaj teraz chyba bym poszedł, bo tu cały... A tutaj chyba są jeszcze pozmieniane okręty w ogóle, więc... No... Escort Ships Capital to jest podzielone, też sobie to obczaję. Hurricane chyba bym sobie poszedł, żeby mieć lepsze powietrze, przewagę powietrzną. Um, no i myślę teraz, czy pójść sobie w Research Speed. Chyba pójdę w Research Speed zamiast w tutaj Construction. No i weźmy, pójdźmy ten Research Speed. E, free Dockyardy. E, free Dockyard. O, cholercia, ale tego jest. Ach, dobra. Dajmy na razie to tak. One się chyba nie zwolnią tak czy tak do tego momentu, aż ja to... Aż skończę odcinek, bo między odcinkami bym to ogarnął. Naval Bombery. Mm, pomyślmy sobie, jakby to rozstawić. Zabierzmy dwa z tego. Jeden tutaj dajmy i jeden dajmy w artylerię. E, tak może być. Ropy jakoś tam zyskujemy. Chromu oraz... Chromu i brakuje nam gumy. Dlatego chrom weźmiemy sobie. Czy mamy jakichś komunistycznych przyjaciół z chromem? A oczywiście, tak, mamy jednego komunistycznego przyjaciela z chromem i mamy tutaj chyba... Nie, to są Niemcy. Eee, I czy mamy drugiego jakiegoś komunistycznego przyjaciela z gumą? Nie, ale mamy neutralną Brazylię, od której możemy już tak e, półkapity-, półkapitalistycznie się e, ogarnąć z tą, e, z tym surowcem. Puścimy na razie na czwórce, bo nawet na piątce to nie jest cecha dwójka, Jezu, przyzwyczajony już jestem. The New Britain! After the defeat of France, the United Kingdom war with Germany dragged... Okej, wiecie co? Eee, nie będę tego czytać, ale jednocześnie chciałem wam powiedzieć, że ja nie zwiększę H U D w tej grze. Pewnie już milion osób w te pięć minut zdążyło napisać, żebym zwiększył H U D w tej grze, ale ja tego nie zrobię. Wiecie czemu? Bo jak to zrobię, to jest wszystko rozmazane. A wiecie czemu jest taki mały? Bo mam monitor dwa K, a nie chcę grać w okienku. Dlatego. Eee, a dlaczego film nie jest dwa K? Bo jednak komputer jest za słaby, żeby ogarniać nagrywanie dwa K i kompa sobie ogarnę dopiero za rok i nie wiem, wtedy będę nagrywać, ponieważ ja lubię takie sobie rzeczy zmieniać. Hmm, ja mam jakieś home guardy. Czy je opłaca się w ogóle robić? To jest milicja. Nie będziemy ich szkolić. Chociaż X-Fig by wskoczył. Dobra, zrobimy tak. Skasujemy połowę. Połowę zostawię, bo już może się przydać rzeczywiście do ogarniania tery-, terytoriów. E, Infantry Division zwykłe. Z jednym tankiem. I tankowa. Puśćmy sobie na razie pięć dywizji takich na przykład. Raz. Produkują mi się tanki, ale nie produkuje mi się motoryzacja. Dlatego będę musiał poczekać, aż mi się fabryki zrobią, żeby motoryzację. Jak mamy tutaj ustawione te... Asasynacja prezydenta Kereńskiego. Okej. A mamy civil economy i volunteer only, szkoda.
Konrad Mosley wzywa spotkanie. Okej. To na razie pozbieramy fuel. E, także pomiędzy zapomniałem ogarnąć przed odcinkiem floty. Ale chyba sobie między odcinkami. A, bo teraz sobie ogarnę. E, podeślę ich tutaj, gdyż ja chyba tutaj wszędzie rozstawionej floty nie posiadam. No, tylko cztery miejsca. Będzie, nie będzie tak trudno ogarnąć. trzysta okrętów. W ogóle zobaczmy, jak wygląda siła morska. trzysta cztery. Prawie stuwa. No, przyjmijmy, że mamy czterysta trzydzieści, ok? Kanada. No nie ma zbyt dużo. Oni mają lepszą ekonomię ode mnie? Nie. Pamiętam, jak Kanadą grałem. To była, to była zajebista gra. Ja, ja jej nigdy nie zapomnę. Tak mi się ta Kanada podobała. Był jeden szkopuł jednak tej Kanady. A to był taki, że jak już zająłem już tą Wielką Brytanię Kanadą, jeżeli ktoś nie oglądał, to może obejrzeć, polecam oczywiście, fajna seria, według mnie, przynajmniej mi się fajnie grał. Jak już zająłem tą Wielką Brytanię Kanadą, to chamskie było to, że mogłem się albo przerzucić do Wielkiej Brytanii, albo zostać w Kanadzie. Wy chcieliście Wielką Brytanię, ale z drugiej strony Kanadę ja miałem o wiele bardziej rozbudowaną niż Wielką Brytanię, plus Wielka Brytania dawała minusy. E, myślałem, że coś zrobić, robię chyba coś takiego, miałem taki plan, żeby po prostu poprzerzucać fabryki, e, jednakże ech, to nie było to samo, tak? Mogli zrobić coś w stylu, dobra, państwa się łączą, albo na przykład ekonomia z Kanady jest przerzucana do Wielkiej Brytanii, żeby wspomóc Brytyjczyków, albo masa innych eventów, to, to, to było, to miało taką, taki potencjał to miało, a to było kompletnie zmarnowane. Nie wiem, czy coś zmienili twórcy Kaiserka teraz, teraz? Ale mówię, jak było. A jaki będzie nasz plan na Wielką Brytanię? Nie wiem dokładnie, jak tutaj nad... O, Afganistan powiedział na Dominion of India? Serio? A, i oni stracą te terytoria jak zwykle. A, i jak to będzie wyglądać? Nie wiem dokładnie, jak to właśnie tutaj z celami narodowymi wygląda. Kiedy będę mógł w co pójść dokładnie, ponieważ potrzebuję skończenia Union of Congress. Tu muszę, potrzebuję jeszcze z paru rzeczy i tak dalej, i tak dalej. Pewnie do każdego. I mój osobisty plan byłby taki, że nie bym zajął Irlandię na, na dzień dobry. Jakbym tylko był w stanie i nikt by ich nie protektował. Jest to z tego powodu, żebym sobie zabezpieczył Wyspy Brytyjskie od kapitalistycznych monarchistów, czy kogo tamkolwiek innego popadnie. To jest pierwszy plan, który bym poczynił. Drugi to jest zaatakowanie, albo właśnie na odwrót w kolejności, jest to zaatakowanie Holandii. A z tego powodu, że Holandia posiada sobie tutaj takie Dutch East Indies, które jest bardzo, bardzo cenne, gdyż ma wiele gumy.
W ogóle jakby a, ktoś nie, nie wiedział, a z tego co ja kojarzę, a, ta holenderska tutaj, holenderska Indonezja to była chyba jakaś firma ogólnie. A, zarządzała tymi, tym wydobyciem gumy. Tutaj widzicie, są ogromne pokłady właśnie zasobów gumy i tak dalej. Chyba największe w ogóle wszędzie. Delivered osiem, ok. Czyli wszystko już dostarczane jest. Więcej nie da rady. I to jest właśnie największa ilość. I właśnie oni byli chyba ci, co się zajmowali tym wydobyciem gumy, była, byli najbogatszą firmą w historii świata. Head of Intelligence. E, tego się nie spodziewałem, że tak szybko coś będę mógł zrobić. E, Federations, Congressions. Daily Power, Encryption. Chyba Daily Power Gain bym poszedł, gdyż to mi się wydaje naj, a, najważniejsze. Czy jest jakaś... Jest dane nazwisko na przykład w ogóle? Patrzę. Nie, ja osobiście nikogo nie kojarzę. To weźmy tego pana, radykalnego socjalistę. Jest ra- radykalny socjalista, jest totalista, radykalny i syndykalista. Restoration of Democracy in Australasia. Australasia. No okej. Maneuvers in Carpathians. Śmierć chyba Piusa, czyli Papaja. Jeżeli wam się seria podoba, to oczywiście pamiętajcie, co możecie zrobić, ale niczego was nie zmuszam. Że takie info jutro prawdopodobnie pojawi się stream z G T A San Andreas, dlatego zapraszam każdego, kto by był chętny pooglądać, e, jak ja sobie przychodzę tą giereczkę. Wiesz, giereczka jest G T A spoko, a poza tym już przeszedłem tą grę raz, dlatego będę mógł wam opowiadać na przykład, co się teraz dzieje dokładnie i tak dalej, i tak dalej. Jakie mam tutaj straty? Strategic Bombing, Strategic Bomber. Czy jakieś strategiczne produkuję? Nie produkuję żadnych strategicznych, co jest wręcz niedopuszczalne i sobie zrobię jednego strategicznego. Będę tracić gumę, ponieważ on najwyraźniej dwu-, dwóch jednostek wymaga. Ale mi chodzi bardziej o to, żeby tutaj nie było takich braków, nawet jeżeli to będzie bardzo długo produkowane. Po przetrenowaniu sobie samolotów przetrenujemy sobie okręty, które będą o, nas chroniły przed kapitalistycznym światem, a następnie, jeżeli już ochronią nas wystarczająco, to następnie my zaatakujemy. Economic Policy Vote. Vote. Debata, która... Nie. E, debata zawędrowała w arenę ekonomii.
A jak przewidywano, każda frakcja wysunęła własne propozycje. A większość ludzi przyznaje, że e, assume that the Marx, że Marx, Maksimist, chodzi o Mar Max? Maksimizm? Co? To nie chodzi o marksistów? No dobrze. Uh, Maximism will win the debate since Oswald Mosley is major figure in the British economy these days. Uh, Max, the economy must be expanded, centralized and streamlined. The economy must be expanded and centralized. A, a streamlined? Kogo my obecnie mamy? Ja myślałem, że Oswalda Mosleya moglibyśmy pójść na przykład, gdyż e, on jest totalistą, co nie? Tak, a nasz przyjaciel Francuz kim jest? Syndykalistą. No dobrze, pójdźmy do e, o, o, tego Oswalda Mosleya. Dlaczego ja go skądś kojarzę po prostu, tak? Zobaczmy. E, Oswald Mosley. On był chyba jakąś historyczną postacią i rzeczywiście pomaga Wielkiej Brytanii podczas wojny. A nie, lider faszystów, kurczę. Fra France has gone, gone through its designs to hold the first Congress. Okay, expected, we've received an invitation. Oczywiście udamy się na kongres. Czemu mielibyśmy się nie udawać? Ok, milicja przetrenowana. Możemy sobie zrzucić, albo w nieskończoność rzucajmy po prostu. pięć dywizji piechoty kolejnej. Oni się tutaj będą dotrenowywać. Czy samoloty już ogarnięte? Jeszcze nie, i ropa nam spada. Britain will do it. Will do what it can to help the C N T F I. Oczywiście pomożemy. John Jack Reed and the Combined Syndicates. I oczywiście pomożemy też Amerykanom w rewolucji. Jak najbardziej możemy wysłać zaopatrzenie, mogę wysłać wojska. Co tylko oni będą potrzebowali. Rola kobiet w rewolucji. Spokojnie, spokojnie. Poczytajmy sobie eventy, tak trochę chociaż a, zainteresujmy się, co to państwo oferuje. Debata zawędrowała w arenę po internal policy, to była wewnętrznej polityki. E, jak przewidywano, każda frakcja wysunęła swoje rzeczy.
No jest niepewne, co może tutaj wyniknąć. No to pójdźmy dalej. Total governments must be brought in the line with the took. The current system is satisfactory. Pójdźmy w to, a White Terror. A, usłyszeliśmy tam historię, horrory i tak dalej z Madrytu o Barcelony. Kurt Eisner, Bavarian socialist, wanted to delve deeper into the topic of White Terror and he was given... O, trzeba skończyć kapitalizm. Jeszcze kolejny dowód. I to pełną gębą. W ogóle sobie oglądałem ostatnio, jak tak mi się nudziło i sobie grałem. Uh, give them... Damy im oczywiście support. Okej. I dostaję jakieś misje. O, tutaj według tego jakieś misje miały mi skoczyć. Dobra. Eee, tu wysłałem ten C N T V, która ma w Hiszpanii wybuchnąć wsparcie. Tutaj też wsparcie wysłałem. Ech, o czym ja teraz gadałem? Mm, a właśnie, oglądałem sobie kanał Interesujące Historie, coś w tym stylu. A już wam mówię. I cholernie go każdemu polecam, który jeszcze nie, nie obejrzał tego kanału jakimś, jakimś cudem. Tam ciekawe historie, czekajcie. Ciekawe historie, przepraszam, ciekawe historie. Militarną poszła. Pójdziemy w totalizm na pełnej, wiecie czym. A, i właśnie oglądałem dużo filmów o komunistach, o Chruszczowie, o Breżno, Breżniow? Już zapomniałem, jak się nazywał typo. I o upadku Z S R R ogólnie. E, dlatego właśnie postanowiłem sobie ograć państwo komunistyczne. E, tak, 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 tak. Dajmy sobie tutaj na maksa, żeby tak się najszybciej po prostu zrobiło. Akurat ze stalą nie mamy problemów. Czy ktoś ściąga? Dwa na eksport idzie. No to już sobie wyobrażam, jak tutaj widzę, że nagle jakieś państwo bierze na przykład aluminium. Nic nie bierze, ropy. Komuna francuska bierze od nas ropę. Tu gumy nie mamy praktycznie. I bierze wolfram. Stal nikt nie bierze.
Rezygnacja Filipa Snowdena. Go też skądś kojarzę. Ale to jest chyba jakiś obecny Philip Snowden, ten. Eee, to nie był ten, co chciał... Haker? A haker? Chyba haker. Ora, ja wolę się nie wypowiadać na te tematy, bo jeszcze walnę jakąś... Eee, co, co, coś walnę głupiego kompletnie. Nie wiem o tej budowie. Hmm, chciałem to, co jest drugiej niewykorzystywane, chciałem zużyć na ściąganie ropy. Są małe pustki, ale to sobie wykorzystajmy na branie broni. Na produkcję broni, przepraszam, na produkcję. Możliwe, że widać, że e, miałem przerwę od tego hoja. Congratulations, Comrade Mosley. A Snowden jest ten. No i Mosley wygrał. I popularność tych. Revolution. A Militias to co to daje? A co da mi to? sto procent do produkcji, do ten, do badań. I teraz mam kilka rzeczy do wyboru. Dobra, wojskowo zobaczymy, co będzie później. Na razie pójdźmy po prostu w tym kierunku. Tym głównym. Bo później dużo pepeków dostanę. To mnie bardzo teraz interesuje. A kolejna sprawa będzie już do sprawdzenia dokładnie pomiędzy odcinkami, w jakim kierunku bym poszedł. Zatem jako, że ja dzisiaj nagrywam jeden odcinek, jutro nagramy jeszcze jeden, będzie właśnie przerwa i wy to obejrzycie na stałe. Znaczy ten, bez, bez jakiegoś tego nagrania na później, to możecie mi zaproponować. Albo powiedzieć, czy poszedłem dobrze, tylko proszę nie mówcie, zacznij jeszcze raz, bo ja tego nie zrobię na pewno jeszcze raz. Nie rozumiem od początku, tyle się namęczyłem, tyle mojej własnej pracy, pracy, ambicji, a, przekonań włożyłem właśnie w te wybory. Jest prawie trzydzieści stopni na dworze i ja to próbuję nagrywać, więc zrozumcie mnie chociaż troszkę. <laughs> Co tutaj bredzę. Badania się skończyły nad Hurricane'em. A poszedłbym sobie w, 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 w konstrukcję na przykład, że troszkę jednak szybciej się pobudowało. Później poszedłbym może w samoloty na lotniskowce, ale w ogóle nie produkuję samolotów na lotniskowce. Chyba posiadam w ogóle jakieś pięć heavy carrierów. Więc trochę te lotniskowce by trzeba byłoby też pójść, ale potrzebuję do tego samo pro produkcji. A, fuck, no właśnie jest gorąco bardzo. E, fabryk wojskowych. Muszę produkować.
Samoloty za pomocą fabryk wojskowych do tego są mi właśnie potrzebne. Superior Firepower mi się zrobiło. A żadnych punktów militarnych praktycznie nie mam. Więc lecimy normalnie delay, bez żadnych tutaj boostów. A myślałem jeszcze nad zagraniem zwykłego Hoja sobie na streamie. Ale właśnie jednak bardziej mnie troszkę kręci zagranie San Andreas teraz. Jako, jakoś tak nie ciśnie, wiecie? Był sobie taki weekend, a dokładnie ten ostatni, gdzie kumple powiedzieli wbijaj do nas. No i pojechałem do Poznania. A pobiłem tam dumny rekord, ale nie chcę o nim mówić, ale też graliśmy w G T A San Andreas. I Jezu, jak, jak się zajebiście w to grało. I ja muszę teraz wrócić po prostu do tego, no nie da rady. Możecie chcieć Hoja, ale jednak na streamie będzie San Andreas. Szczególnie, że wybraliście, że zamiast e, streamów ma być na przykład Hoi. E, z tego powodu właśnie będzie Hoi. Może lepiej nawet. Będzie Hoi na nagraniach, a coś innego na streamach. A, i może nawet lepiej, ponieważ jak ja tak czuję, jakbym miał w takim upale streamować, wiecie, takie gry, gdzie ja muszę się jednak skupić i to przez kilka godzin, to ja bym chyba nie wytrzymał. A pójdźmy sobie lepsze bronie. Cel narodowy. A War Support to pójdę, bo teraz bardziej mi są P P ki przydatne. Żeby sobie na przykład zmienić na Partial Mobilization. I produkcja pójdzie o wiele, wiele szybciej. I wtedy od, od razu fuel pójdzie więcej na, za każdą ropę. Zaraz sobie powinienem móc skoczyć, to nie? Prawda? Więcej ludzi na razie nie potrzebuję. Bardziej się to przyda, a tak czy tak muszę skakać po kolei. Bo jaka to jest duża różnica? O, już tutaj fuel capacity. Produkcja. Zamiana się zmniejszyła, koszt zamiany. A teraz zobaczmy. Trzy jest. Więc tak, pościągajmy sobie za dwie na przykład. Czy jest jakiś tutaj przyjazny nam komunistyczny, komunistyczny reżim? E, Iron Guard Romania, ale ona jest chyba... jest faszystowska. Tego ja tak chyba, tak czy tak muszę zużywać konwoje, a konwoje chyba nie produkuję, będę musiał zacząć. A Wenezuela natomiast... No dajmy już im te, trochę tego rozwoju na przykład. Wiemy, że później będą w kompletnej piździe, ale dajmy im to złudzenie, że coś tam znaczą na razie. Przetrenujmy w takim razie chwilowo Heavy Cruisery, Dreadnoughty i Fast Battleshipy. Połącz i potrenuj. Albo dobra. Skończ trenowanie. Wróć. Wróć, przetrenuj Heavy T.
Dobra, zostawimy na razie w ten sposób. Ale w tym momencie skończę odcinek. Wiem, że bardzo krótki. A wiem, że chcielibyście dłuższe, może prawdopodobnie. A ja chcę to zrobić jak najszybciej, żeby upo- opublikować jeszcze dzisiaj, ponieważ wieczorem nie będę miał czasu. Późnym wieczorem. Na razie, cześć. Pa, mam nadzieję, że się spodobał. Możecie pisać komentarze. Pa!